<clears throat> Cześć, dzisiaj wam pokażę organizację mojego biurka. I tak. Biurko tak wygląda. I tak. Pierwsza rzecz to jest podkładka. Taka oto. Ona jest z takimi zielonymi grochami. Wielkimi. Ja teraz zdjęłam moje etui na tableta, bo cały czas by mi to wisiało. Nagrywała, bo coś dziurka. Tylko, no. Ja wam tylko tak pokażę, czym nagrywam ogólnie. I to jest taka podkładka z takimi zielonymi grochami w różnych wzorach. To jest taki, na przykład taki, no różne wzory. Jest bardzo ładna. I teraz tu jest mata stołowa. Możecie sobie zobaczyć, bo jeszcze jest naklejone jeszcze. Jak wam się ona spodobała, to sobie tutaj, a czekajcie, możecie jakoś tak zobaczyć. Czekajcie. O. No nie wiem, jakoś tak ostrość mi się. O, to jest dobrze widać. To jest taka matka. Dalej. Tutaj segregator. Ten z Violettą. Tutaj pewnie zawsze nie będzie, ale po prostu <coughs> mam teraz go gdzie trzymać tak na biurku. O. Jest tak źle. Tutaj mamy lampkę, na której takie coś wisi. I ona świeci. Poczekajcie, pokażę już wam zaraz, jak ona świeci. Tak ona świeci. Tylko tutaj jest mój plan lekcji, ale ja go odwróciłam. I on jest przyczepiony taką klamerką. <coughs> Przepraszam, ale jestem jeszcze chora. Tutaj mam takie modelki i tak dalej. Tutaj jest fioletowa półka, o której nie wiem, kiedy będzie recenzja. Jest jakiś taki obrazek. Trzy kostki do grania różnych wzorów, kształtów. Ta lampka z Ikei, to biurko z Ikei i to krzesełko z Ikei. Takie białe. Tylko jak chcecie wiedzieć. Dalej mam takie po prostu no. Dostałam świąteczny zestaw Kinder Niespodzianek, nie wiem dlaczego, ale trudno. Miałam w nim takie dwie słodziasne kaczuszki. To jest figurka i one są puchate i chodzi o to, że one się przytulają. A tutaj mam takiego, po prostu tak na ozdobę, na biurko. Takiego.
No, gra. A tutaj była do niego taka gwiazda świecąca, ale jej zgubiłam ją. No i mam tutaj trzy baloniki, kubeczek taki. To jest ta tasiemka i loczek. Sobie tak zawiesiłam. Tutaj mam różne długopisy, cienkopisy i mazaki. <clears throat> Dalej mam świecznik z Krakowa taki. I się w świeczkę wkłada. Taki. Jeszcze był Kraków w dzień, ale ja wolałam w noc, bo tutaj uwielbiam lato w nocy. Mi się kojarzy, jakby było lato. O, byłam przy tym stoisku MFFM. Zawsze on stoi, dlatego pewnie go tutaj namalowali. Tutaj jest taki świecznik, to się wkłada świeczkę. On jest w środku pusty, gipsowy. I tu jest masa perłowa. Kosztował on, czekajcie, 8,50. Pamiątka z Narodowego Muzeum Morskiego. Pamiątka taka. Takie dwa sobie stoją. Ale jest taki, że taki, tu się wkłada płytę. Dalej mam Felix Mini Biuro. Felix Mini Biuro. No to jest przetłumaczenie na niemiecki. Tam jest mocny ten taki Felix. I to jest Die Spielburg, czyli zabawa. No nie wiem, jak na polski przetłumaczyć. Die Spiel, czyli zabawa, zabawkowy jakby. No, po prostu nie wiem, jak po polsku to by się nazywa. Czy wiem, co to jest, ale nie wiem, jak po polsku to się nazywa, dlatego. Dalej mam taką stop model, statuetkę. Chciałam powiedzieć statuetkę, tylko taki, zapomniałam, jak się nazywa.
Tutaj mam lusterko i poczekajcie. Tada! Okej. No i tutaj mam taki przykład długopis, koaliki, naszyjnik szczęścia i tak dalej. Tutaj mam Lilifię. Ona jest... O! I gwiazda się znalazła do tego ptaka. I to są kolczyki Lilifie. No tam jest taka modna Lilifia. Skaczę tutaj sobie po prostu ją mam pełno. Kolejne to jest takie. No i tak. To teraz wepniemy do tego. I to... Czekaj. O, teraz jest trochę ciemno, no i troszkę świeci. Troszkę świeciała. Dalej tutaj mam chusteczki, takie jakieś rzeczy, zeszyty. To nie są do szkoły, to nie są. Tutaj jakaś ulotka, czekajcie, pokażę wam. Tak. Na kolonię, jakby ktoś chciał jechać. To wyrwałam. Czy mi się to wyrwało samo. Jakby ktoś chciał jechać. Możecie sobie pojechać. Dalej mam takie chusteczki w Niemczech. Ja to nie uważam dla dzieci takie do rąk. Na przykład jak mam brudny w jakichś pracach, jak tutaj macie robię, to po prostu no, wytrzeć. One strasznie ładnie pachną. To jest 8 Toucher, czyli długa, długa po niemiecku, a po angielsku Toucher, a po polsku chusteczki. Więc takie. Tutaj dalej jest taki top middle, top model, taki box. No i całe biurko się tak prezentuje. Jeszcze tu mam bałagan. I też Lilifia.
Bałagan i wygrałam jedną jeszcze na loterię, tylko w szafce trzymam. <coughs> Bałagan. Ale mam dużo przedmiotów, dlatego mam taki bałagan. Chodzę do szóstej klasy. <coughs> To już na tyle, więc myślę, że Wam się podobało. Pa.